Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj moim Państwa gościem jest pan Jakub Boberski, doradca podatkowy Taxa Group.
Dzień dobry, witam Państwa.
Będziemy dzisiaj rozmawiać o podatkach, czyli od pierwszego sierpnia weszła w życie ustawa o podatku dochodowym, o właściwie o zwolnieniu. Jak to fachowo brzmi?
Ustawa, która zmienia nam dokładnie ustawę o podatku dochodowym od osób fizycznych z dniem pierwszego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Nietypowo, bo co do zasady przepisy podatkowe nie mogą nam się zmieniać w trakcie roku, natomiast to jest sytuacja trochę inna, dlatego że ustawodawca zmienia coś na korzyść podatnika, zatem możliwa jest zmiana w trakcie roku.
Jest to, jest to dobra ustawa dla ludzi młodych.
Jest to dobra ustawa dla ludzi, którzy nie ukończyli dwudziestego szóstego roku życia, czyli no, przyjmując, że to jest ten, to jest ten, powiedzmy pułap młodości, tak to nazwijmy, no to rzeczywiście ona jest korzystna, chociaż myślę, że kwestia tego, na ile młodzi ludzie skorzystają z tej, z tej zmiany, jest kwestią oczywiście dla nich najbardziej istotną, natomiast ja chciałbym bardziej pokazać Państwu jak gdyby aspekty prawno-podatkowe związane z tą regulacją. Bo tak jak powiedzieliśmy, ona weszła w życie w trakcie roku. Od pierwszego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku stosujemy tę ustawę. No i pierwsze, oczywiście najważniejsze pytanie, do kogo jest adresowana, to powiedzieliśmy sobie do osób, które nie ukończyły dwudziestego szóstego roku życia. Co ważne, może najważniejsze, patrzymy na wiek takiego podatnika, takiej osoby, nie z perspektywy roku, miesiąca, ale konkretnych urodzin. Co może czasami powodować sytuacje takie, że osoba, która ukończy przykładowo dwadzieścia sześć lat na początku miesiąca, a taka sama osoba w sensie tym samym wieku, w tym samym roczniku pod koniec miesiąca, no to w momencie wypłaty wynagrodzenia ze strony płatnika, pracodawcy, jedna osoba skorzysta, druga osoba nie skorzysta. Dlaczego tak jest? Dlatego, że ustawodawca przyjął, choć dla mnie osobiście wydaje się to trochę może niekontrowersyjne, aczkolwiek no właśnie skutkujące tym, że czasami być może pracodawcy będą mieć taką pokusę, żeby skorzystać z tego zwolnienia, będą chcieli szybciej wypłacić to wynagrodzenie, że właśnie zdecydował ustawodawca o tym, że bierzemy pod uwagę moment wypłaty, a nie należności za miesiąc, za który to wynagrodzenie jest wypłacane. To jest jak gdyby pierwsza rzecz, a zatem mamy wiek dwadzieścia sześć lat, tak jak powiedziałem, bierzemy tutaj pod uwagę, pod uwagę wiek poprzez datę pełną, czyli łącznie z dniem, w którym się kończy te dwadzieścia sześć lat. Pytanie też bardzo istotne, z jakiego, jakie źródła przychodów będą wchodziły w to zwolnienie, bo to, proszę pamiętać, nie jest tak, że każda osoba, która nie ukończy dwadzieścia sześć lat, będzie, nie będzie płaciła od pierwszego sierpnia podatku. Dlaczego tak jest? Dlatego, że ustawodawca zawęża to tylko i wyłącznie do poszczególnych źródeł przychodu. Chodzi tylko i wyłącznie o stosunek pracy, chodzi o pracę nakładczą, chodzi o służbowy stosunek pracy, no to takie trochę mniej popularne formy zatrudnienia, ale oczywiście też enumeratywnie wymienione oraz w tym zakresie mamy wyraźnie wskazane umowy zlecenia, ale tylko i wyłącznie, i to też warto podkreślić, te, które ustawodawca wymienia w artykule trzynaście ustęp jeden punkt osiem ustawy P I T owskiej, a więc tylko takie, które osoba fizyczna zawiera z osobą, która prowadzi działalność gospodarczą bądź ze spółką. Zatem nie skorzysta ze zwolnienia osoba, która nie ukończyła dwudziestego szóstego roku życia, mając zawartą umowę zlecenia z inną osobą fizyczną. To są rzadkie przypadki, ale można sobie coś takiego wyobrazić.
A umowa o dzieło?
Umowa o dzieło również nie wchodzi w zakres tego, w zakres tego zwolnienia, a więc tak idąc po kolei, wiek to jest ten jak gdyby pierwsze kryterium, drugie to są te źródła przychodów, tak jak sobie powiedzieliśmy, i to też jest ważne, ustawodawca dopowiada, bo to też jest istotne, że nie będą mieścić się w zakresie tego zwolnienia, czy też wchodzić w zakres zwolnienia takie przypadki, które są opodatkowane zryczałtowanym podatkiem dochodowym. Tu sobie robimy małe, małą pauzę. Co to oznacza w praktyce? Proszę pamiętać, że również niektóre umowy zlecenia w podatku dochodowym są opodatkowane podatkiem zryczałtowanym w wysokości osiemnastu procent. To są w dużym uproszczeniu takie umowy, których wartość miesięcznie nie przekracza dwustu złotych. Zatem proszę pamiętać, że jeżeli mamy osobę fizyczną, która nie ukończyła dwudziestego szóstego roku życia i ma umowę zlecenia, która jest, będzie opodatkowana w sposób zryczałtowany, to w tym zakresie tych przepisów korzystnych o zwolnieniu nie będziemy, nie będziemy stosować. To jest jak gdyby jeden aspekt praktyczny. Drugi aspekt praktyczny to są osoby, które są nierezydentami. Tu również w, w podatku dochodowym mamy taką regułę, zasadę, która odnosi się do tego, że osoby fizyczne, które są nierezydentami, które mają zawarte umowy zlecenia, one są, ich wynagrodzenia są opodatkowane z podatkiem zryczałtowanym, zatem konsekwentnie, skoro ustawodawca wyłącza nam z możliwości zastosowania tych, tej regulacji opodatkowanie zryczałtowane, zatem nierezydenci również w zakresie oczywiście umów zlecenia nie będą mogli stosować tej, tej regulacji. Zatem wracamy sobie do tego, co powiedziałem na początku, żeby niełatwy materiał jednak starać się uporządkować, czyli mamy wyłączenie w zakresie sytuacji, kiedy mamy opodatkowanie podatkiem zryczałtowanym, czyli te umowy zlecenia do dwustu złotych miesięcznie i nierezydenci, również te przychody, do których stosujemy zwolnienie w podatku dochodowym, czyli proszę pamiętać, że jeżeli będziemy mieć sytuację taką, że ustawa o podatku dochodowym od osób fizycznych zwalnia nam jakieś przychody, to jest cały katalog artykułu dwadzieścia jeden, no to w tym zakresie e, często jest tak, że te do, dochody, przychody zwolnione są tylko i wyłącznie do pewnego poziomu limitu, od nadwyżka jest w tym momencie opodatkowana.
Uporządkować.
Zatem w tej sytuacji, jeżeli wypłacimy jakieś świadczenie, e, które mieści się zwolnienie w artykule dwadzieścia jeden, ale ponad wartość zwolnioną, to wówczas niezależnie od wieku taka wartość będzie również opodatkowana, bo to nam ustawodawca wyłącza. I trzecia kategoria, również te przychody, które są zwolnione z podatku na podstawie przepisów ordynacji podatkowej, czyli to, co dotyczy rozporządzenia wydanego przez ministra finansów w zakresie zaniechania poboru podatku. Czyli takie trzy kategorie wyłączeń w zakresie zwolnień.
Ja rozumiem, że to obowiązuje wszystkich pracowników, bo we Wrocławiu jest dużo na przykład Ukraińców. Czy jeżeli jest młody człowiek pochodzenia z Ukrainy i zatrudni się u polskiego pracodawcy, jego też to obowiązuje?
Dokładnie tak, oczywiście przy założeniu, że mówimy o zatrudnieniu w formie umowy o pracę.
Tak.
Dlaczego? Dlatego, że jest to wówczas również stosunek pracy, który nie jest opodatkowany w sposób zryczałtowany, a zatem ta zasada będzie nam tutaj się do takiej sytuacji odnosiła. Co jeszcze jest ważne w kontekście tego zwolnienia? Oczywiście to, co warto też z powodu, z powodów metodologicznych podkreślić, zwolnienie mam zawarte w artykule dwudziestym pierwszym ustęp jeden punkt sto czterdzieści osiem. Artykuł dwudziesty pierwszy, tak jak powiedziałem wcześniej, to jest taka cała paleta, taki najprzyjemniejszy artykuł w podatku dochodowym, bo tam zaczyna się od słów wolno od podatku dochodowego są. No i tam właśnie ustawodawca zamieścił nam zwolnienie, które odnosi się właśnie do e, przychodów, podkreślam, to jest słowo przychód, e, osób, które nie ukończyły dwudziestego szóstego roku życia, ale to, co jest istotne i proszę o tym pamiętać, oczywiście mamy limit, jeżeli chodzi o wartość. Tym limitem jest kwota osiemdziesiąt pięć tysięcy pięćset dwadzieścia osiem, czyli do tej wartości przychodu sumujemy to z wszystkich źródeł, które podlegają w tym zakresie zwolnieniu. Osoba, która nie ukończyła dwudziestego szóstego roku życia, nie zapłaci podatku dochodowego. Inna jest sytuacja, jeżeli chodzi o dwa tysiące dziewiętnasty rok, ponieważ tutaj, tak jak powiedzieliśmy, ustawa weszła w życie w trakcie roku, zatem nie mamy limitu osiemdziesiąt pięć tysięcy pięćset dwadzieścia osiem, a niejako, no, z uwagi na to, że mamy pięć dwunastych tej wartości, to kwotę ja pozwolę sobie zerknąć, bo jeszcze na pamięci nie znam, to jest kwota przychodów trzydzieści pięć tysięcy sześćset trzydzieści sześć sześćdziesiąt siedem groszy. Czyli pamiętajmy o tym, do tej wysokości w trakcie dwa tysiące dziewiętnastego roku, w dwa tysiące dwudziestym osiemdziesiąt pięć tysięcy pięćset dwadzieścia osiem mamy zwolnienie od nadwyżki ponad tą wartość, jest już w tym momencie podatek dochodowy. W jakiej wysokości? No tutaj przez moment były pytania, bo mamy w Polsce skalę podatkową dwustopniową, czyli do pierwszego poziomu osiemdziesiąt pięć tysięcy pięćset dwadzieścia osiem płacę podatek osiemnaście procent, od nadwyżki płacę podatek w wysokości trzydziestu dwóch procent. Wydaje się, takie mamy sygnały, że w sytuacji, w której przekroczy się wartość, e, zwolnienia osiemdziesiąt pięć tysięcy pięćset dwadzieścia osiem w przyszłym roku, e, czy też w tym roku tą wartość tych trzydziestu, jeszcze raz zerknę, trzydziestu pięciu tysięcy sześćset trzydzieści sześć sześćdziesiąt siedem, oczywiście stosujemy w tym momencie opodatkowanie na poziomie osiemnastu procent, tak? Bo niejako zaczynamy na nowo liczyć podatek według, według progresji i tak to powinno, tak to powinno wyglądać.
Tak. Mam nadzieję, że te wszystkie przepisy nie ulegną zmianie, przynajmniej na niekorzyść.
No nie zakładamy, że rzeczywiście, żeby tak świeże przepisy za chwilkę, za chwilkę, że tak powiem, zostały zmienione. Też jeszcze kilka może kwestii natury praktycznej. Pamiętajmy o tym, tak jak powiedziałem, że mamy te dwa okresy, dwa tysiące dziewiętnasty rok, dwa tysiące dwudziesty. W dwa tysiące dziewiętnastym roku ta, to zwolnienie działa tylko i wyłącznie w sytuacji, kiedy pracownik oświadczy nam, że chce z tego zwolnienia skorzystać i pracodawca powinien zastosować w tym momencie zwolnienie, oczywiście biorąc pod uwagę te warunki, które sobie powiedzieliśmy, najpóźniej do miesiąca następującego po miesiącu, w którym pracownik złożył takie oświadczenie. Oczywiście może już zastosować w pierwszym miesiącu, może też oczywiście w drugim. Podkreślam, warunkiem zastosowania tego zwolnienia w dwa tysiące dziewiętnastym roku jest złożenie przez pracowników oświadczeń. Nie mamy tutaj żadnej szczególnej formy, jest to po prostu oświadczenie w formie pisemnej, z którego jednoznacznie powinno wynikać, że pracownik gdyby wnioskuje o to, żeby zastosować to zwolnienie. Natomiast pamiętajmy o tym, że taka jak gdyby metoda będzie obowiązywała tylko i wyłącznie do końca dwa tysiące dziewiętnastego roku. W dwa tysiące dwudziestym roku niejako z automatu, z automatu pracodawcy będą oczywiście przy weryfikacji wieku i, i źródeł przychodów stosować to zwolnienie dla swoich pracowników.
To już będzie obowiązek pracodawcy.
To już będzie w tym momencie obowiązek pracodawcy. No i tak, żeby nie było, że wszystko jest jasne i, i czytelne, jest takie małe pytanie, zagwozdka, co w sytuacji, kiedy wiek pracownika zostanie w trakcie, w trakcie miesiąca przykładowo przekroczony, prawda? Czy to w tym momencie oznacza, że prawda, ja wypłacam wynagrodzenie za lipiec, czyli w lipcu został wiek przekroczony, no to czy to oznacza, że ja powinienem jak gdyby to proporcjonalnie podzielić, czy też powinienem uznać, że niejako dopiero od następnego miesiąca stosuję opodatkowanie. Wydaje się, tak nie wchodząc w szczegóły, że konstrukcja tego przepisu, tych przepisów jest taka, że jeżeli patrzymy sobie na to, co jest zakreślone w kontekście regulacji do dwa tysiące dziewiętnastego roku, przyjść należałoby tak samo w dwa tysiące dwudziestym, to by znaczyło, że ja dopiero jako płatnik czy jako pracodawca stosuję to opodatkowanie od następnego miesiąca, czyli w miesiącu, w którym pracownik gdyby przekroczył ten wiek, w tym momencie jeszcze powinienem zastosować zwolnienie, aczkolwiek no, poczekamy tutaj pewnie na oficjalne podejście czy też stanowiska organów podatkowych.
Wiemy, jakie są zwolnienia, a jak wygląda sprawa kosztów?
Kosztów uzyskania przychodów, które stosuje płatnik, pracodawca przy wypłacie wynagrodzenia z stosunku pracy. No oczywistym jest, że skoro mamy zwolnienie, to w tym momencie tych kosztów, kosztów nie liczymy. No i przepis jakby wprost mówi, że te koszty uzyskania przychodów, czy też ze stosunku pracy, czy z umowy zlecenia stosujemy tylko wyłącznie w tej części, która podlega jak gdyby opodatkowaniu w kontekście, w kontekście wynagrodzenia. To jest jak gdyby jedna, jedna, jedna rzecz. Druga też dość istotna. Proszę pamiętać, że można wyobrazić sobie sytuację, że mamy pracownika, który będzie korzystał z tego zwolnienia, a on będzie miał liczony koszt uzyskania przychodu w wysokości pięćdziesiąt procent uzyskanego przychodu. Dlaczego? Dlatego, że może być pracownikiem, który będzie korzystał z kosztów tak zwanych autorskich. I mamy taką regulację, która mówi o tym, że koszty autorskie możemy stosować w wysokości pięćdziesiąt procent uzyskanego przychodu, a więc bardzo wysokie, bardzo korzystne koszty podatkowe, ale tylko i wyłącznie, tak mówi nam przepis w podatku dochodowym, tylko i wyłącznie do wysokości przychodu nie przekraczającego pierwszego przedziału skali podatkowej, czyli osiemdziesiąt pięć tysięcy pięćset dwadzieścia osiem. I gdyby ustawodawca, jak gdyby nic tutaj nam nie powiedział w kontekście takich sytuacji, to proszę sobie wyobrazić taką sytuację, że ktoś mógłby korzystać ze zwolnienia do kwoty osiemdziesiąt pięć tysięcy pięćset dwadzieścia osiem, a jednocześnie w kontekście przekroczenia tego, tego, tej wartości skorzystać z kosztów w wysokości pięćdziesiąt procent, jako na nowo, na nowo otwierając sobie limit kosztów podatkowych. Temu chciał zapobiec ustawodawca, dlatego wyraźnie jak gdyby przepis odnoszący się do, powtarzam, pracowników, którzy korzystają z kosztów autorskich w wysokości pięćdziesiąt procent, tu jest to ograniczone do wysokości właśnie pierwszej granicy skali podatkowej, czyli do poziomu osiemdziesiąt pięć tysięcy pięćset dwadzieścia osiem, czyli nie można jak gdyby w takiej sytuacji podwójnie z tego będzie skorzystać.
Czy są jeszcze jakieś inne y, przepisy prawne, które zmieniają się w związku z tym?
Może nie tyle, że się zmieniają, bo to jest bardzo dobre pytanie, ale z-, warto zwrócić uwagę na rzecz być może, która będzie interesowała część osób. Mianowicie chodzi o to, że jeżeli mamy osoby samotnie wychowujące dzieci, takie osoby mogą się w pewien preferencyjny sposób rozliczać zgodnie z przepisami podatkowymi, ale jednym z warunków takiej preferencji jest to, żeby taka osoba, która wychowuje dziecko małoletnie albo dziecko, które ukończyło już osiemnaście lat, czyli jest dzieckiem pełnoletnim, ale nie ukończyło dwudziestego piątego roku życia, a uczy się w szkołach wyższych, to ta kategoria tych dzieci pełnoletnich, które nie ukończyły dwudziestego piątego roku życia, to też jest zakres podmiotowy, który mieści się niejako w kontekście możliwości zastosowania tego opodatkowania dla osoby samotnie wychowującej, ale tam był i jest warunek mówiący o tym, że takie dziecko nie może w trakcie roku zarobić, czy też uzyskać przychodów, od których płaci się podatek dochodowy. Proszę pamiętać, że u nas w polskim systemie podatkowym obowiązuje kwestia kwoty wolnej od podatku. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że skoro ustawodawca wprowadził, wprowadził kwestię dotyczącą zwolnienia dla osób, które nie płacą podatku w, do dwudziestego szóstego roku życia z umowy o pracę, no to niejako ktoś mógłby założyć, że no skoro nie ma podatku, no to ktoś zaro-, zarobił i tego podatku nie zapłacił. Tak nie jest, czyli ustawodawca wyraźnie w tym przepisie wskazuje, że również wartość tego dochodu, który został osiągnięty przez osobę, która nie ukończyła dwudziestego szóstego roku życia i jest zwolniona, wchodzi w wartość tego limitu. Czyli taki prosty przykład, jeżeli mamy osobę, która samotnie wychowuje, przykładowo mamy panią Annę Kowalską, która jest po rozwodzie z panem Kowalskim, wychowuje syna Michała, który studiuje i taki syn Michał przykładowo nie ukończył dwudziestego piątego roku życia, czyli są spełnione warunki do zastosowania właśnie takiego, takiego sposobu rozliczenia, to proszę pamiętać, że jeżeli syn Michał będzie miał umowę o pracę, z której no, przykładowo zarobi w trakcie roku dziesięć tysięcy złotych, nie zapłaci podatku, tak, bo mamy spełnione warunki, o których dzisiaj sobie mówiliśmy, to w tym momencie jednak jest to wartość tego przychodu, która wejdzie w ten limit, przekroczy go, zatem pani Anna w naszym przykładzie nie będzie się mogła jako osoba samotnie wychowująca dziecko rozliczyć, z uwagi na to, że jej syn Uzyskał w trakcie roku przychód, od którego wprawdzie nie zapłacił podatku, ale nie dlatego, że jest, że tak powiem, zastosowanie kwoty wolnej od podatku, tylko dlatego, że korzysta z tej nowej, nowej preferencji i w tej sytuacji, tak jak powiedziałem, tutaj nie będzie możliwości rozliczenia się jako osoby samotnie wychowującej dziecko. Wydaje mi się, że warto o tym powiedzieć, bo to też dla niektórych może być temat w sytuacji właśnie, w których gdzieś analizują możliwości rozliczenia się jako osoby samotnie wychowującej dziecko.
No nie jest to łatwe. Od, od tego mamy doradców podatkowych.
Przepisy. Tak można powiedzieć, natomiast oczywiście mówię, regulacja jest tak hasłowo bardzo, bardzo nośna, natomiast no, jak sami Państwo widzicie, jak sama Pani widzi, jest tutaj trochę takich różnych elementów, które gdzieś tam wymagają jednak dość, dość sporego zaangażowania, żeby dokonać właściwej wykładni, zrozumienia, po to, żeby je po prostu dobrze stosować.
Dziękuję bardzo. Myślę, że powiedzieliśmy już przynajmniej większość rzeczy. A my spotkamy się jak zwykle, pewnie pod koniec roku i wtedy będzie wiadomo więcej.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo.